Bardzo miło, że jesteście w Aura Centrum Olsztyna. My dzisiaj mamy dla Was wszystkich coś niesamowitego, czyli strefę eSport Gaming Kings napędzaną przez Orange.
Grałem jeden na jeden z ludźmi tutaj, co przyszli. Polegało to na tym, że kto mnie pokona, wygrywa tutaj fajne nagrody.
Ciężko nie na swoim sprzęcie, no. Bo to inaczej jednak w domu ze swoją myszką, swoją klawiaturą, a...
Dwóm osobom się udało wygrać, także są tutaj, myślę, jakieś tam potencjalni przyszłościowi gracze. Pokazuje to, że naprawdę mamy tutaj dobrych, fajnych zawodników.
A teraz zapraszamy na wielki finał. Nagród rzeczowych, ale także i tysiąca złotych, no i przede wszystkim biletu do wielkiego finału, który odbędzie się w listopadzie w Krakowie.
Dzięki za imprezę, fajnie się grało.